Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj troszkę inna tematyka. Będziemy rozmawiać o tym, co lepiej wybrać, czy projekt indywidualny, czy projekt gotowy pod budowę domu jednorodzinnego. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, no to zapraszam do oglądania. Pierwszy na tapetę idzie projekt gotowy i najpierw omówię wszystkie plusy, potem wszystkie minusy, a następnie w ten sam sposób przejdę do projektu indywidualnego. Pierwszą niewątpliwą zaletą dla projektu gotowego są dla mnie gotowe wizualizacje. Bardzo często możemy zobaczyć nie tylko rzuty samego projektu, jak ma wyglądać, ale dodatkowo już widzimy wnętrza, jak to wszystko może być zaprojektowane, jak to wygląda. No i jeśli ktoś nie ma jakiejś ogólnej wizji, jakby to miało wyglądać, no to przez takie samo oglądanie może sobie wyrobić swój własny obraz domu idealnego, no i może wybrać spośród projektów gotowych. Kolejnym plusem jest krótki czas przygotowania takiego projektu. Oczywiście musimy tutaj poświęcić czas na wybranie tego naszego jednego idealnego, ale jeśli już taki projekt mamy wybrany, to jest to kwestia adaptacji, jest to naprawdę kwestia miesiąca, maksymalnie dwóch, żeby zaadoptować taki projekt pod swoją działkę. I tutaj musimy się liczyć z tym, że przy projekcie indywidualnym ten czas będzie 2-3 razy większy. Kolejnym plusem są opinie. Przy takich projektach gotowych powstają nawet fora, powstają grupy typowych projektów, gdzie ludzie mogą się wymieniać swoimi doświadczeniami. Mało tego, można nawet podjechać na budowę takiego domu, zobaczyć, jak on wygląda w rzeczywistości, przejść się po tych pomieszczeniach, no i to jest naprawdę wielkim plusem, bo mało kto po takim rzucie czy po takiej wizualizacji jest sobie w stanie wyobrazić, jak to będzie wyglądać naprawdę. No a tutaj to jest naprawdę dla mnie taki wielki plus. Pierwsza kwestia właśnie to jest to, że dzięki takim forom, różnym opiniom, tworzeniu grup na Facebookach, na innych różnych stronach, no możemy naprawdę wszystkie jakieś wady, minusy danego projektu od razu wychwycić nawet przed zakupem albo w trakcie budowy już na bieżąco korygować, żeby nie mieć jakichś większych problemów. No i zobaczenie tego na własne oczy w rzeczywistych wymiarach, jak to będzie wyglądało. No to jest dla mnie po prostu sztosik. Projekty gotowe dla mnie to są takie projekty przepracowane, zoptymalizowane maksymalnie, ponieważ one są budowane wielokrotnie i za każdym razem, gdzie pojawił się jakiś problem, czy to konstrukcyjny, czy to architektoniczny, to one są zgłaszane i one są na bieżąco korygowane, więc jeśli taki projekt, dom został wybudowany już z takiego projektu raz, dwa, 10 razy, 50 razy, No to wiadomo, że tutaj nie ma już możliwości takich dużych jak przy projekcie indywidualnym tworzonym pierwszy raz, na jakieś problemy, jakieś drobne błędy czy większe błędy konstrukcyjne przy budowie takiego domu. No i tutaj też one są moim zdaniem bardzo zoptymalizowane pod względem kosztów, bo wiadomo, że jak się kupuje ten projekt gotowy, to jednak można już sobie zobaczyć te kosztorysy. No i tam też są tak te projekty moim zdaniem zrobione, że one te koszty optymalizują bardzo mocno. No i tu przechodzimy automatycznie do kolejnego plusu, czyli są to gotowe kosztorysy. I nie mam tutaj na myśli, że o, mamy tyle kasy, szukamy sobie takiego projektu za tyle i tyle, na przykład projekt stan surowy zamknięty, no bo oczywiście te kosztorysy są zazwyczaj przekłamane albo no niby są optymalizowane i są na bieżąco aktualizowane do kosztów rynkowych. No ale powiedzmy sobie szczerze, no tutaj jest bardzo dużo, zależy od materiałów, od wybranej ekipy, więc no tak powiedzmy z grubsza mogą one coś nie coś nam powiedzieć, ale dla mnie są ważne pod tym względem, że na przykład przeglądam sobie projekty do 160 m2 netto. No i widzę, że jeden projekt jest za 300 tysięcy obliczony, a drugi tą samą metodą na pewno obliczeniową jest wyliczony za 350. No czyli już mi to mówi, że ok, czyli tu będzie na przykład bardziej skomplikowana konstrukcja, nie wiem, większe fundamenty czy cokolwiek. I to mi daje taki sygnał, że ok, te koszty będą na przykład wyższe takiego domu, więc wolę na przykład sobie wybrać jakiś tam tańszy, a też mnie na przykład projekt zadowoli. Pierwszym minusem jest takie bardzo podejście schematyczne tych projektów gotowych. Niby jest tych projektów bardzo dużo, tysiące, miliony możliwe, ale tak naprawdę jak sobie zaczniemy je przeglądać, analizować, to wszystkie są bardzo podobne. Mam jakieś tam kilka, kilkanaście różnych układów i one są po prostu delikatnie przerabiane w prawo, w lewo, tu powiększone, tu pomniejszone. I tak naprawdę jeśli my mamy jakieś konkretne swoje wymagania, jakieś takie bardziej wymagania, które nie są typowe, no to możemy mieć problem ze znalezieniem takiego projektu. No i tutaj kolejnym minusem jest dla mnie taki kompromis potrzeb. No nie znajdziecie projektu, jeśli macie już powiedzmy swoje określone wymagania, gdzie one będą w 100% spełnione. No zawsze coś będzie nie tak. A tu bym wolała, żeby to było większe, a to bym wolała, żeby wejście było z tej strony, a to bym wolała, żeby tutaj inaczej było można ustawić tą kuchnię. I po prostu no, dla mnie nie da się znaleźć takiego idealnego projektu, który ja bym sobie gdzieś tam wymarzyła, żeby spełniał te wszystkie moje wymagania. I dla mnie to było bardzo dużym utrudnieniem. Jeszcze Wam nie powiem, jaki ja projekt wybrałam. Może się domyślicie po opowiadaniu, jak tutaj przedstawiam jeden i drugi projekt. Ale trzeba przeglądać, trzeba też pamiętać, że są te możliwości adaptacyjne, gdzieś tam okna, jakieś pojedyncze ścianki działowe, to wszystko można oczywiście sobie zmieniać i to nie jest jakoś sztywno już ustalone i niezmienne. Dla mnie minusem, prawie że nie do przejścia, To są takie problemy, że ten projekt gotowy nie jest dopasowany do naszej działki idealnie. Te projekty są zazwyczaj tworzone, że powiedzmy wjazd jest na północ albo wjazd jest na wschód, a ogród jest od zachodu, od południa. To są takie najczęstsze projekty. Oczywiście też można znaleźć nawet zakładki, gdzie tam, nie wiem, typowe projekty z wjazdem od południa. No i oczywiście tam kilka schematów takich układów pomieszczeń będzie. Ale jeśli najczęściej jest tak, że nie jest tak, że idealnie mamy wjazd od południa, zawsze gdzieś tam od jakiejś strony troszeczkę po skosie jednak ta działka jest usytuowana, dodatkowo jakieś zadrzewienia, dodatkowo sąsiedzi, jak mają usytuowany swój dom, to wszystko ma ogromne znaczenie, jakieś delikatne pochyłości, zadrzewienie działek obok. Tak naprawdę, no, żeby dobrze zaprojektować dom i to nasłonecznienie wszystkich pomieszczeń było w 100% prawidłowe, no trzeba najpierw tą działkę obejrzeć, przeanalizować ze wszystkich stron ją, jak to nasłonecznienie się przedstawia na tej naszej działce, no i dopiero później projektować ten dom, no i adoptować projekt pod taką działkę może być ciężko. No zależy wszystko od tego, jaka to jest działka, jaki to jest projekt. Oczywiście wszystko jest do zrobienia, ale trzeba mieć na uwadze, że to jest duża trudność. I tutaj podsumowując, myślę, że troszeczkę mi wyszedł długi ten film, więc o projekcie indywidualnym będzie może kolejny filmik, żeby tutaj już to nie trwało zbyt długo. Nie chcę Was tutaj tak długo przytrzymywać. Więc podsumowując, może krótko opowiem o tym projekcie gotowym. Dla mnie jest to super alternatywa, super, super, super naprawdę. Jeśli mamy naprawdę działkę dosyć typową, czyli kształt zazwyczaj prostokąta, kwadratu, z jakimś regularnym wjazdem od wschodu, ale od konkretnej strony świata, najlepiej wiadomo od wschodu, od północy, no może być tam nawet od południa, od zachodu, ale żeby ten układ działki był bardzo, bardzo typowy, żeby okolica działki też była bardzo typowa, czyli nie wiem, nie jakaś wielka ściana u sąsiada po jednej ze stron, na przykład nie daj Boże od zachodu czy od południa. Więc działka musi być bardzo typowa, łatwa. No i moim zdaniem dla osób, które nie mają jakichś wygórowanych wymagań albo nie mają jakichś takich specyficznych wymagań co do swojego domu, to wtedy projekt gotowy to jest mua, miodzik. Także to by było tyle w tym filmiku. Myślę, że teraz opowiem o tym projekcie indywidualnym, ale to już zapraszam do kolejnego filmiku, gdzieś tutaj Wam zaraz podłączę linka. Także do zobaczenia, cześć!